Archanioł Rafał. To archanioł, który od najdawniejszych czasów ma pod swoją pieczą moc uzdrawiania i którego imię Bóg uzdrawia, biblijnie zbiega się z jego Bożą posługą. Jest aniołem zbawicielem posłanym przez Boga, by zatroszczyć się o nasze potrzeby, bytem względnie bliskim ludzkim istotom, do którego można się uciekać w poszukiwaniu pomocy i wsparcia. W Rafale łączy się typ archanioła zwiastuna i strażnika. Dzięki Rafałowi Bóg dokonał podwójnego cudu uzdrowienia z ciemności Sary i Tobiasza. Sara cierpiała z powodu samotności. Każdy ślub kończył się śmiercią męża. Przeżywała z tego powodu depresję, a nawet myślała o samobójstwie. Tobiasz z kolei cierpiał z powodu utraty wzroku. Popadł w finansowe tarapaty z tego powodu. Przez 2 lata utrzymywał go krewny, a ostatecznie obowiązki męża musiała przejąć żona. Obydwa źródła cierpienia Sary i Tobiasza zostały usunięte dzięki interwencji anioła. W Starym Testamencie jest zawarta opowieść, jak to wiekowy Tobiasz wysyła swego syna, także Tobiasza, z misją do ziemi medyjskiej. Pan Bóg wydał rozkaz Rafałowi, aby pojawił się u boku Tobiasza pod postacią człowieka o imieniu Azariasz, chroniąc go, a zarazem usuwając w konsekwencji tej podróży obydwa źródła cierpienia Sary i starego Tobiasza. Młody Tobiasz wraz ze swoim przewodnikiem dotarł nad rzekę Tygrys. Młody człowiek zmęczony po całodziennym marszu poszedł umyć nogi w zimnej wodzie rzeki. Tam przestraszył się wielkiej ryby, która, jak się mu wydawało, chciała go pożreć. Ostatecznie została złowiona i upieczona, a anioł polecił wyjąć z niej żółć, serce i wątrobę. Wątroba ryby została użyta jako materialny element egzorcyzmu, bo trzeba było uwolnić Sarę z władzy demona, zaś żółć została wykorzystana do wyleczenia ślepoty starego Tobiasza. Kiedy misja Rafała została zakończona, objawił swoją prawdziwą tożsamość. Jego ukazanie się wywołało ogromny strach, na co archanioł rzekł: To, że byłem z wami, nie było moją zasługą, lecz było z woli Bożej. Jego uwielbiajcie przez wszystkie dni i Jemu śpiewajcie hymn.
Bardzo wiele ciekawych interwencji opisał w swoich książkach angelolog Marcello Stanzione. I tak przytoczę historię neapolitańskiej mistyczki Anny Marii Gallo, urodzonej w 1715 roku. W wieku 16 lat została tercjarką franciszkańską, przyjmując imię Maria Franciszka od 5 ran Pana Jezusa. Kiedy prześladowania złego ducha stały się zaciekłe i gwałtowne, na pomoc przychodził jej archanioł Michał, ale szczególne łaski i dary święta otrzymała za pośrednictwem archanioła Rafała. I tak w 1789 objawił się jej pod postacią o nadzwyczajnej piękności, po czym powiedział do niej: Zostałem wysłany do ciebie, żeby cię uzdrowić z twoich ran. Ale to nie było jedyne takie objawienie. Często jej kierownik duchowy, ojciec Franciszek Ksawery Bianchi, jak sam to opisywał, wyczuwał w obecności świętej cudowny zapach. Otrzymywał wtedy od mniszki następującą odpowiedź: Niech się ojciec nie dziwi, ponieważ przy nas jest Archanioł święty Rafał. Ten opiekuńczy anioł często pełnił przy niej funkcję pielęgniarza, kroił jej chleb i wykonywał zwykłe zadania, które dla niej bardzo schorowanej były ponad jej siły. Kiedy była wyjątkowo wyczerpana, Archanioł Rafał przynosił jej komunię. Wydarzeń takich było wiele, a wszystkie zostały przytoczone w procesie kanonizacyjnym. Święta Maria Franciszka zmarła w 1867 roku w Neapolu, gdzie jej kult jest ciągle żywy. Tak jak wspomniałam, włoski angelolog napisał sporo książek, w których można odnaleźć inne niezwykłe postaci, które przeżyły niesamowitą więź z Archaniołem, będącym im wsparciem i przyjacielem.